Hej, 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 ja jestem Fajna Anna i tak, wiem, że długo nie było filmów, długo mnie nie było, bardzo długo. No i no, przepraszam Was bardzo za tą przerwę. Mam nadzieję, że już no tej przerwy nie będzie takiej długiej. No i chciałabym powrócić z moim kanałem, z nagrywaniem, ale nie wiem, czy to się uda, szczerze mówiąc. Ale spróbujemy. I tak. No więc filmy może nie będą się pojawiać codziennie, to może przesada, no bo no ja też nie mam czasu, nie? No więc te filmy będą troszeczkę rzadziej, ale wydaje mi się, że no będą. Okej. Mm. Jestem, jak widzicie, jestem tutaj, jestem dzisiaj w Movie Star Planet, w takim zwykłym Movie Star Planet, nie żadnym dwójka, zwyczajne, ok? Wiem, że jakieś Movie Star Planet dwa powstało, coś tam, coś tam, było o tym gadane, ale ja się w to za bardzo nie mieszałam. Ale no, jeżeli chcielibyście, żebym co zobaczyła, to te Movie Star Planet dwa, jeżeli oczywiście to jest dostępne, to możecie napisać w komentarzach coś o tym Movie Star Planet dwa. Mm, ale tak jak mówiłam, dzisiaj jesteśmy w normalnym Movie Star Planet, ale już tu prawie dwie minuty filmu lecą, a ja jeszcze nie powiedziałam, co dzisiaj będziemy robić. Otóż dzisiaj, tak jak kiedyś, dawno, dawno temu w starszym filmie, yy, testowałam inne M S P. Z tego co pamiętam, to, to było francuskie M S P. I dzisiaj, tak jak wtedy testowaliśmy francuskie M S P, to dzisiaj będziemy testować M S P kanadyjskie. No więc już tak oto kliknęłam. Już tu szybko pozezwalam. Mm, wiem, że tutaj dostaję powiadomienia, nie wiem, czy to słyszycie, ale tak dostaję powiadomienia, no. Dobra, i mamy, właśnie nam się zrobiło, więc może już zacznijmy. Stwórzmy konto, ponieważ na kanadyjskim M S P nie mam właśnie konta. I dobra, stwórzmy sobie dziewczynę. Wiecie co? Może bym zrobiła taką ciemnoskórą, albo Taką, o. Dobra. No i nos sobie dajmy o ten. Tutaj niech są te. Dajmy takie, nie wiem, może różowe. Nie, te róż, ten róż według mnie to tak nie pasuje za bardzo. Czer- czerwone dajmy, usta czerwone, niech są. Okej, i oczy dajmy te może. Te dobrze, fajnie wyglądają. Dajmy może oczy zielone. No okej. Niech jest. Dobra, włosy, włosy. Okej. Mm, może damy coś takiego. Może damy właśnie taki brąz, ale taki ciemniejszy jak jest. Nie, to jest jaśniejsze. Mm. Um, <laughs> to właśnie jest mało brązów. No i tak troszkę słabo. To jest, nie, to jest brąz, to, to nie jest. To jest taki brązowy, podchodzący bardziej taki podczerwony, coś takiego. A to jest zielone w ogóle. Ym... Wiecie co, nie już to takie jest, albo dajmy w ogóle ten kolor, albo może ym... coś takiego? Nie, to bardziej pasowało, szczerze mówiąc i okej, niech to jest. Okej, dobra. Y, ubranie, ubranie, bluzka, może coś takiego. Kolor pierwszy. Dajmy pomarańczowy. Pomarańczowy pasuje. Mm. Albo może dajmy to i zróbmy takie granatowo-białe paski. No, takie, no. Mm. Okej. Dobra, to są te spodnie. I może dajmy, dobra, dajmy te spodnie białe, niech są. I buty. Mm, wiem, że może mnie nie słyszycie, bo to jest bardzo głośne, ale szybko dajmy te buty, albo może nie te buty. O, dobra, białe. Niech są. Okej, Don. Yy, jak będziemy się nazywać? Mm, możemy, może... Nie wiem, jak się wtedy nazwałam, ale fajna. Dobra, dajmy to mm, hasło, nie wiem, jakieś byle jakie wpiszę. Dobra.
I uwaga, zaraz będzie głośno, więc może ja się nie odzywam. Chyba tak mi się wydaje, że będzie głośno. Powinno być, tak? Tak. Bo dawno nie, nie nagrywałam się. O, tak jest głośno. Dobra, dobra, dobra. Okej, dobra, dobra. Dobra, fajnie, fajnie. Dzień dobry, Pixie Star. Do, dobra, okej, okej, spoko. Okej, dobra. Mm. Już tutaj szybko. Dobra, włączyłam dźwięk i już teraz normalnie powinniście mnie słyszeć. Tutaj mamy... A, dobra, okej. Mam pierwszy level, jej! Włosy ja chcę może... Może czarne, albo takie może brązowe. O, brązowe. O, coś takiego. Dobra, to może być klej. Nie, nie, nie. Dobra, prezent. Okej, super. Teraz będziemy mieli w ogóle drugi, drugi level. Ej, poziom. Okej. Okay. Um. Dobra, jutro, następnego dnia. W ogóle ja dawno nie grałam w M S P, ludzie. Um. Ale coś pamiętam, coś pamiętam M S P. I mamy dwóch przyjaciół, tak? Dwóch. Pixie Star i Pixie Star. Są dwie Pixie Star. Aha, okej. Spoko, więc jesteśmy na ponoć kanadyjskim Movie Star Planet. I tak. I przydałoby się może wbić ten drugi level. Mm. O, wbiliśmy. Dobra, te włosy są ładne. Bo jeszcze tutaj chyba nie ma wybierania, prawda? No, nie. Może tutaj nam Pixie Star coś napisała, ale dobra, to sobie dajmy te żółte, to może dajmy takie niebieskie, a to niech jest takie. Dobra, mamy drugi poziom. Um, tutaj sobie pozbieramy. Dobra. Um, wieszaczki sobie pozbieramy. Szybciutko. Um, może zaraz sobie na jakieś zakupy pójdziemy, ale to za, za chwilę jak troszeczkę uzbieramy pieniążków. Pieniążków. Mm. O, mam trzeci level. Fajnie. Tu jest już, tu jest już wybieranie. Nie, to jeszcze nie ma wybierania. Więc te buty sobie weźmiemy, ale w takim kolorze. I to sobie dajmy Takie, no niech jest takie, dobra, claim. Okej, okej, okej. Mm, więc może idźmy na shopping. Tylko jeszcze tutaj szybciutko. Mm, dobra. Ubrania. W ogóle jest jakiś sushi, date, jakiś motyw. Ym, no i to mi się bardzo podoba, szczerze mówiąc. No i na nic praktycznie więcej mnie nie stać za bardzo, ale to, pff, to na to mnie niby stać, ale zostanie mi później mało kaski. No więc no. Ym, dobra. Dobra, dobra, dobra. Dobra. Ym. Może ja już wróćmy do tej może bluzki tej. I może tą po prostu sobie kupmy. W kolorze może żółtym. O, taki żółty jest idealny. I kupimy sobie. W ogóle ja się tutaj nie czuję, jakby była na, na kanadyjskim M S P, tak? To by... Dałam Kanadę? Tak, dałam Kanadę. Ja się w ogóle tak nie czuję, szczerze mówiąc. Ale może stworzymy sobie jakiegoś artbooka. Um, narysujmy sobie może... Yy, nie. Może sobie weźmy tło. Jakieś takie, dobra. Tekst. Napisz, powiększ. Piszmy. Albo może hello. Hello, tak po angielsku, wiecie. Bo tu są ludzie z Kanady. Tak, z Kanady, tak? Tak, z Kanady, no. Dałam Kanadę, chyba, tak. No dałam Kanadę i Jezu, ja się tu nie czuję jak na kanadyjskim M S P, co jest? Mm, dobra, to jest tu. Um, może dajmy jakieś rzeczy, może dajmy to, o. Właśnie i zdjęcia. Aha, dobra. A, okej, to zapomniałam. Ubrania, może dajmy, może dajmy ym, te włosy.
Um, hmm, Dobra, tło, tło nie zmieniajmy i może dajmy naszą Pixie Star Time. O! Dwie Pixie Star Time. Mm. Dobra. Stworzyliśmy właśnie artbook. Wiem, że może jest nie za łatwy, jest nie za ładny. Um, napiszmy sobie hello. Um, <laughs> nie, nie, nie będę tego publikować. Um, Okej, fajnie. Um. <sighs> Dobra. Um, może, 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 może. Nie wiem, może się przebierzmy. Może przebierzmy. Mamy jakieś inne spodnie? Nie mamy żadnych innych spodni. Dobra, może weźmiemy te buty i... Okej, niech już jest, niech już jest. Um, dobra, dobra, dobra. Może weźmy, pograjmy w coś, na przykład w Dress Up. Pewnie większość rzeczy tu nie będę wiedziała, co to znaczy, ale dobra, dobra, dobra. Mm. Mm. No, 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 no. No, no, no. Zbiera graczy, zbiera graczy i... Aha. D siedemdziesiąt coś. Może dajmy takie włosy, coś takiego, albo może nie. Coś takiego, chyba lata siedemdziesiąte, tak? Nie wiem. Szczerze mówiąc, um, strzelam. Dobra, niech już jest coś takiego. Um, um, Scarlett wybiera. Proszę mnie, proszę mnie, wybierz. Ha! Wy, wybrała mnie. Teraz ja wybieram. Mm. Mm. Dobra, okej. Okay. Um. Mm. Chwila, chwila, chwila.
Dobra, dobra, dobra. Wiem, że w tym odcinku bardzo dużo razy mówię dobra i to wygląda ładniej. Mm, to osoba ze świnką wygląda ładniej. Tak, chyba to. Te włosy mi się podobają, a u tej mi się nie podobają włosy. Mm, grown up. Nie wiem, co to znaczy, ale te włosy mi się podobają, chociaż nie, te włosy, albo nie, te włosy, albo wszystkie włosy mi się podobają, no. Ym, dajmy to, yy, krótkie spodenki i może dajmy okulary słoneczne. No i idealnie. Yy, wybiera jakaś Farah trzydzieści dziewięć. No, no, to, no, to, no ja, ja, to ja. Ona! A nie wiem, szczerze mówiąc, co to miało być. Sport. Mm, sport, na sportowo, tak? Dobra, no to weźmy sobie może to. Ym, to. Może to jeszcze. Albo to. I to. Tak, może być. Sport, sporty, tak. Jeśli dobrze przetłumaczam, ale chyba dobrze. Let's play. Ktoś napisał. Hej! <laughs> Czego nie? Ja przecież tak fajnie. Punk. Nie wiem, ale mam te włosy, bo mi się podobają. Zresztą te też mi się podobają. Ale nie, te są lepsze. Mm, nie wiem, może coś takiego, albo nie, ogrodniczki. Mm. A, o, o. Nie, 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 nie. Dobra, dobra, jest. Dobra, Scarlett jeden dwa sześć wybieram. W ogóle ten film już tyle trwa. Ciekawe, czy ktoś w ogóle będzie chciał oglądać ten film. Albo ta osoba wyszła. What you looking, looking at? <laughs> mm. Dobra, to może ja wybiorę i później już wyjdę, bo szczerze mówiąc, ja nie jestem stąd, ja nie jestem z Kanady. Nie? Tak? No więc ja Emerald Ruby cztery, nie jestem z Kanady, więc ja nic tutaj nie rozumiem, ja się po prostu ubieram jak chcę. No, spy, spy. Ym, dajmy może tej, to i teraz może wyjdźmy po prostu tak, wyjdźmy. No i szczerze mówiąc, już muszę kończyć ten odcinek. Dlatego dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę. No i Widzimy się w kolejnym odcinku, który nie wiem kiedy będzie, ale mam nadzieję, że będziecie czekać. No to pa pa!